Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Czy jest ktoś słuchający dzisiejszego programu, kto interesuje się UFO, ale nigdy nie oglądał serialu X-Files? I myślę, że chyba nie ma nikogo takiego. Mój kot nazywa się Mulder na cześć głównego bohatera tego serialu, który gdy przemyśleć ponad 200 odcinków, w jakich wystąpił, to chyba był najgorszym agentem FBI w historii, bo nie rozwiązał ani jednej sprawy, jaką się zajmował. Przez wiele lat trwania tej serii agent Mulder nikogo nawet nie zaaresztował. Co z niego za agent? To, że serial był fikcją literacką, wcale nie znaczy, że wszystko, o czym tam mówiono, było fikcją. Wiele historii opartych było na prawdziwych wydarzeniach i Mulderem w realnym świecie był agent John DeSouza. John DeSouza przez 25 lat był agentem FBI i głównie zajmował się zwalczaniem terroryzmu. Jest obecnie emerytowanym agentem i został ufologiem i badaczem paranormalnego świata. Jest pierwowzorem agenta Muldera z X-Files i jego doświadczenia w tej materii często stawały się tematem kolejnych odcinków tego legendarnego serialu. Czy pamiętacie Państwo biuro agenta Muldera? I rzeczywiście takie istniało, a może nadal istnieje w FBI, ale nie było ono poświęcone wyłącznie UFO, a sprawom beznadziejnym, których nie sposób było zrozumieć, a tym bardziej rozwiązać. I wśród takich spraw są także historie dotyczące UFO albo na przykład okaleczenia bydła. Nikt nie chciał zajmować się takimi sprawami, ale są one regularnie przeglądane, uzupełniane, no i czekają na swoją szansę rozwiązania. Taki był prawdziwy cel stworzenia biura, w którym rezydowali agenci Mulder i Scully. Oficjalnie DeSouza nie przekazał tej dokumentacji Chrisowi Carterowi, twórcy X-Files, a jedynie swój pamiętnik, w którym robił on swoje prywatne notatki z rozmaitych trudnych spraw. Jego ulubiony odcinek to ten, w którym agent Mulder tropi UFO i okazuje się, że znika ono nad terenem należącym do wojska. Bez zezwolenia wchodzi na ten teren i zostaje złapany przez oddział paramilitarny, który nie był związany z wojskiem, a zajmował się tropieniem ludzi tropiących UFO.
Film jest oczywiście fikcją literacką, ale życie jak zwykle niesie ze sobą znacznie lepsze scenariusze. A agenci federalni czy nawet zwykli policjanci są cennymi świadkami takich zdarzeń, bo ich trening i przygotowanie do pracy wymaga dokonywania chłodnej obserwacji opartej na faktach i to w stanie wysokiego stresu emocjonalnego. 5 stycznia 2000 roku w południowej części stanu Illinois 8 policjantów w 8 różnych miejscach dokonało niezwykłej obserwacji, gdy na niebie pojawił się ogromnych rozmiarów czarny trójkąt. Opisy policjantów były podobne do siebie i uzupełniały się nawzajem. I na ich podstawie ustalono, że z pewnością nie był to ani samolot, ani inny pojazd lotniczy, w tym sterowiec. Czarny trójkąt nie miał na sobie żadnych świateł nawigacyjnych i nie dostrzeżono żadnych elementów potrzebnych do sterowania pojazdem, takich jak na przykład stateczniki. Większość świateł widocznych na trójkącie była umieszczona w tylnej części pojazdu o zaokrąglonych rogach. W samym jego centrum znajdowało się jedno duże czerwone światło. Wysokość szybującego trójkąta oceniono na co najmniej 2 piętra. Trójkąt obserwowany z tyłu miał na swojej rufie ogromny pas światła w miejscu, w którym należałoby się spodziewać wylotów silnika. Pojazd jednak nie wydawał żadnych dźwięków. Pas światła działał jak lampa stroboskopowa, emitując różne kolory światła, które zamieniały się w końcu na kolor biały. I pojazd szybował od 150 do 300 metrów nad ziemią, a jego rozpiętość w najszerszym miejscu oceniono na 100 lub nawet więcej metrów. Pojazd dokonywał gwałtownych zmian kursu, zwalniał, a także przyspieszał z ogromną prędkością. Obok 8 policjantów czarny trójkąt widziało na niebie kilkunastu innych świadków. I nie był to tajny pojazd wojskowy, bo po 20 latach od tego przypadku pojawiłyby się jakieś dokumenty na ten temat. Obiektu nie widziano także na ekranie radaru, co sugeruje jego paranormalną naturę. DeSouza opisał ten przypadek w książce Para-Investigators, czyli Paranormalni Śledczy. Książka została co prawda wydana w 2014 roku, ale DeSouza doszedł do wniosku, że musi ją poprawić i stąd pod koniec zeszłego roku pojawiła się jej nowa edycja. Niewytłumaczalne historie, w których uczestniczyli agenci rządowi lub policja, często są objęte tajemnicą i stąd niezwykle trudno opisywać przypadki, które ze względu na proces śledztwa i ludzi w nie uwikłanych z wielu powodów utrzymują klauzulę tajności. Książka przedstawia 52 policyjne przypadki, nad którymi pracowali agenci FBI, używając więcej niż tylko dostępnych wszystkim zmysłów.
Wielu z nich posiadało dar widzenia świata w innym wymiarze, przez co policyjne śledztwo dalekie było od standardów, które są stosowane w aparacie ścigania. Intuicja, zdalne postrzeganie i inne ponadnaturalne możliwości tych śledczych pozwalały rozwiązać im rozmaite kryminalne przestępstwa, z jakimi mieli do czynienia. Czasem uporczywe przeczucie, potraktowane poważnie, wystarczy, aby zapobiec tragedii. Jedna z historii opisywanych w książce sięga czasów końca XX wieku, kiedy w USA obawiano się spektakularnego ataku terrorystycznego. Z informacji, jakie otrzymała FBI, wynikało, że wielu terrorystów będzie próbować przedostać się do USA z Kanady, z terytorium Kolumbii Brytyjskiej, gdzie granice można łatwo przekroczyć promem przewożącym ludzi i pojazdy. FBI zainstalowała wówczas na granicy swoich agentów, którzy oprócz tego, że byli znakomitymi policjantami, mieli jeszcze do dyspozycji ten ekstra zmysł, intuicję, przeczucie, które włącza wewnętrzny alarm. W ostatni dzień grudnia 1999 roku granicę przekraczał obywatel kanadyjski, który sprawdzającej go pracownicy FBI wydał się podejrzany. Mówił on dobrym angielskim i miał bardzo dobre odpowiedzi na wszelkie zadawane mu pytania. Przeczucie policjantki mówiło jej jednak, że coś jest z nim nie tak. Zaczęła mu zadawać pytania, które powinny tego człowieka wyrwać z jego kapsuły bezpieczeństwa, ale dał on sobie z nimi szybko radę. Agentka jednak czuła potężny niepokój w młodym człowieku, który miał wjechać na teren USA. Wyczuwała coś niebezpiecznego i drapieżnego. W końcu zdecydowała, że należy odkręcić koła samochodu Kanadyjczyka i zajrzeć pod błotniki. Celnicy byli zaskoczeni i zdumieni. Turysta wydawał się być w absolutnym porządku i nie było najmniejszego powodu, aby aż tak dokładnie przeszukiwać jego samochód. Koła jednak odkręcono i ku zdumieniu wszystkich znaleziono tam duży pakunek z białym proszkiem. Celnicy byli wyraźnie poruszeni znaleziskiem. Agentka FBI rzeczywiście miała nosa. Sądzili, że w worku jest kokaina. Proszek był biały i wyglądał jak kokaina. Natychmiast sprowadzono psa i przeprowadzono testy proszku. I wszystkie testy wyszły negatywnie. Proszek nie był narkotykiem. I nikt nie miał pojęcia, czym był ten proszek. Wyglądał jak puder dla dzieci. I celnicy doszli do wniosku, że młody Kanadyjczyk kupił to jako kokainę i został przez handlarzy narkotyków po prostu oszukany. Oznaczało to, że z punktu widzenia prawa nie był przestępcą i mógł swobodnie wjechać do USA. Zapanowała konsternacja.
Nie trwała ona jednak zbyt długo, bo przerwało ją zamieszanie na granicy. Spokojny do tej pory obywatel kanadyjski nagle wskoczył za kierownicę samochodu, którego kierowca otwierał przed celnikiem bagażnik i porwał go, próbując uciec z granicy i wedrzeć się na amerykańskie terytorium. I nie uciekł daleko, bo wkrótce potem został zatrzymany i doprowadzony z powrotem na przejście graniczne. Nie wiedział wówczas, że celnicy nadal nie zidentyfikowali proszku ukrytego w jego błotniku. Tymczasem agentka FBI, od której zaczęła się cała ta historia, zarządziła rozebranie samochodu na części. Powiedziała, że rozwiązanie zagadki musi być w tym właśnie samochodzie. I rzeczywiście, w miarę rozkładania samochodu na części zaczęto znajdować płytki z kablami, zapalniki czasowe, zegarki i kilka telefonów komórkowych. I wszystkie te elementy złożone w jedną całość mogły służyć do zbudowania bomby. Sam proszek okazał się być także komponentem trotylu, który zamierzano wyprodukować już na terenie Stanów. Materiału była wystarczająca ilość, aby stworzyć potężną bombę i przeczucie agentki, które w normalnych warunkach zostałoby zignorowane, udaremniło śmiercionośny atak. DeSouza jako agent FBI przez wiele lat swojej służby w agencji pracował w więzieniach. Największe amerykańskie więzienia zatrudniają agentów FBI. Są to miejsca, gdzie przetrzymuje się najbardziej niebezpiecznych przestępców, jakich widziała Ziemia. Więźniowie ci w zamknięciu stają się jeszcze bardziej agresywni i atakują innych więźniów, stąd obsługa takiego miejsca musi być szczególnie doświadczona, no i czujna. O pensjonariuszach takiego więzienia mówi się, że są trudniejsi do zabicia niż szczury. Wielu z nich w wewnętrznych więziennych walkach i atakach odnosi ciężkie rany, które w normalnych warunkach zabiłyby każdego, kto je otrzymał. Więźniowie z takimi ranami jednak utrzymują się przy życiu i podejrzewa się, że powodem jest adrenalina, która w ich ciałach produkowana jest w ogromnych ilościach. Tacy więźniowie przeżywają ogromny upływ krwi, zniszczenie wewnętrznych organów, ostre narzędzia wbite w czaszkę. Są nie tylko przytomni, ale na pytanie próbujących ich ratować strażników i sanitariuszy odpowiadają, że przez przypadek spadli z łóżka, nie chcąc wydać ludzi, którzy im to zrobili. W amerykańskich więzieniach prowadzi się statystyki takich przypadków i jest ich ogromna ilość. I co jest zaskakujące z medycznego punktu widzenia, większość ofiar tych straszliwych ataków wychodzi z nich na przekór logice z życiem. I takim więźniem był młody mężczyzna o imieniu Edwin. Edwin sprawiał wrażenie niezwykle spokojnego człowieka. Spędzał czas na studiach medycznych, aby po wyjściu z więzienia zostać certyfikowanym pielęgniarzem.
Za murami więzienia czekała na niego rodzina, narzeczona, nowe życie i szkoła medyczna. Istniała szansa, że Edwin z przestępcy stanie się wartościowym członkiem społeczeństwa. W więzieniu jednak doszło do sprzeczki pomiędzy Edwinem i innym więźniem, który był psychicznie niestabilny. Więzień ten ukradł Edwinowi fotografię jego dziewczyny. Sytuacja stała się natychmiast napięta i pracujący w więzieniu agent FBI, widząc, że może mieć ona nieprzewidywalne skutki, postanowił wkroczyć do działania. Doprowadzono do konfrontacji obu więźniów, gdzie więzień z lekkim odchyłem przyznał się, że ukradł zdjęcie i że natychmiast je odda. Powiedział, że nie miał zamiaru go przetrzymywać, ale dziewczyna Edwina była tak piękna, że chciał mieć to zdjęcie przez chwilę tylko dla siebie. Gorąco przeprosił Edwina za ten incydent i obaj więźniowie uścisnęli sobie ręce na zgodę i wydawało się, że to kończy całą sprawę. Kiedy agent FBI po skończonej tego dnia służbie wrócił do domu, był zrelaksowany i zadowolony z siebie. Był przekonany, że udało mu się zażegnać potencjalnie niebezpieczny konflikt. Postanowił jeszcze przeczytać notatki, jakie przekazał mu więzienny kapelan. Miał to zrobić następnego dnia. Był już po pracy i nie chciał zajmować się więziennymi sprawami w swoim domu. Jednak jakiś mocny wewnętrzny głos kazał mu zajrzeć do notatek kapelana, który codziennie prowadził z więźniami rozmaite rozmowy, a także ich spowiadał. Jednak przedmiot tych rozmów, a nawet treść spowiedzi więźniów była regularnie przekazywana przez kapelana zarządowi więzienia. Kapelan pisał, że tego dnia widział w kaplicy Edwina, który żarliwie się modlił. Zauważył, że Edwin trzyma coś w rękach i nakazał mu oddanie przedmiotu. Kiedy Edwin to zrobił, okazało się, że jest to fotografia więźnia, tego z lekkim psychicznym odchyłem, na której czerwonym pisakiem Edwin zamalował jego oczy i serce. Agent przypomniał sobie wówczas, że kiedy więźniowie podali sobie dłonie, Edwin poklepał się po kieszeni koszuli, mówiąc, że wszystko będzie w porządku. I później okazało się, że miał tam szpikulec, którym zamierzał zamordować drugiego więźnia. Agent jak rażony piorunem wskoczył do swojego samochodu i na złamanie karku pojechał do więzienia. Natychmiast zarządził tam alarm i z kilkoma strażnikami pognał w stronę celi więźnia z psychicznym odchyłem. Więzień leżał spokojnie na swojej pryczy, przykryty kocem. Kiedy zdjęto z niego koc, z jego oczu i serca lała się krew. Wyglądał tak samo jak na zdjęciu znalezionym w dłoni modlącego się Edwina.
Edwina natychmiast zakuto w kajdany. Przebitego ostrym szpikulcem więźnia nawet nie próbowano ratować. Każdy cios, jaki zadał Edwin, był śmiertelny. Jak widać, jego studia medyczne nie poszły na marne. Wiedział, co robi. Agent z wyrzutem patrzył na człowieka, o którym myślał, że może być przywrócony do społeczeństwa. Edwin spojrzał na niego pogodnie i powiedział: Wiem, że nie jesteś zadowolony, ale zrobiłem to, co musiałem. Ten człowiek był zarazą dla swojej rodziny. Był zarazą dla świata. Ludzie czasami nie wyrzucają śmieci i dlatego ja musiałem to zrobić. Mając do czynienia z ludźmi o rozmaitych paranormalnych możliwościach, DeSouza wyodrębnił grupę, którą nazwał Clear Hearers, co oznacza coś w rodzaju jasnego słuchacza. I taki człowiek słyszy coś, dźwięk, głos, informacje nie przez swoje uszy, ale wprost w swojej głowie. I zawsze taka informacja jest jasna i czytelna. Nie ma mowy o przesłyszeniu się. I jest to zazwyczaj głos autorytarny, pozytywny, wspierający i często ratujący życie. Niektórzy traktują to jako głos opatrzności. I jeden z policjantów o imieniu Leon miał w swojej karierze kilka takich przypadków, kiedy słyszał taki jasny, wewnętrzny głos. Leon któregoś dnia jechał czteropasmową autostradą i mimo wielu samochodów ruch był szybki, ale w pewnym momencie samochody przed nim zaczęły raptownie zwalniać. Zauważył on przy okazji, że ruch na pasach jadących w przeciwnym kierunku także raptownie zmalał. Nagle jego wzrok padł na czarnego Mercedesa. Kierowca pojazdu również zauważył Leona. Jego usta drgnęły, ale mimo to Leon usłyszał w swojej głowie wyraźny głos. Mówił on w paniką w głosie: o gówno. Agent w normalnych warunkach nie miał szans, aby usłyszeć te słowa, bo szyby obu pojazdów były zamknięte. Mimo to słyszał wyraźnie, że kierowca przeklina. Potem zadziałał już tylko instynkt policjanta. Włączył sygnał w swoim samochodzie i na pierwszym przejeździe wjechał na przeciwny kierunek autostrady. Jego wzrok szybko odnalazł czarnego Mercedesa, siadł mu na zderzak i zmusił samochód, aby zjechał na pobocze. Młody kierowca był zdziwiony, że został zatrzymany i jego zdziwienie wzrosło, gdy zapytany o powód zatrzymania, usłyszał od policjanta, że ten zatrzymał go za przeklinanie na autostradzie. Do tego słowo gówno nie jest jakimś szczególnie ordynarnym przekleństwem.
Policjant zaczął przyglądać się młodemu kierowcy. Był ubrany w nienaganny garnitur i był pod krawatem. Zajrzał do samochodu. Wnętrze Mercedesa było idealnie czyste. Leon nie znalazł tam nawet pyłku. Na tylnym siedzeniu leżała walizka. Leon zaczął zadawać pytania i kierowca spokojnie na nie odpowiadał. Był zrelaksowany, uśmiechnięty i sprawiał wrażenie spokojnego, łagodnego człowieka. Jechał z Nowego Jorku do Pensylwanii w celach biznesowych i opowiadał, że robi to każdego miesiąca. Wszystko wyglądało dobrze i policjant zaczął mieć wątpliwości, czy postąpił właściwie, słuchając głosu w swojej głowie. Brnął jednak dalej, zadając młodemu człowiekowi pytania o narkotyki i ludzi, którzy w tej okolicy nimi handlują. Młody człowiek uśmiechnął się z politowaniem, odpowiadając, że nigdy o tym nie słyszał. Zrezygnowany policjant raz jeszcze rzucił wzrokiem na prawo jazdy i dokumenty samochodu, jakie trzyma w dłoni. Wyciągnął dłoń z papierami w stronę młodego człowieka, a ten uśmiechnął się szeroko i powiedział, że w przyszłości policja zawsze może na niego liczyć. Chciał zabrać swoje dokumenty, ale w tym momencie policjant gwałtownie cofnął swoją dłoń. Młody człowiek był zaskoczony tym obrotem spraw. Skoro o tym wspomniałeś, powiedział policjant, to z pewnością bardzo pomocne byłoby pozwolenie na krótkie rzucenie okiem do wnętrza twojego samochodu. To bardzo by mi pomogło, bo mógłbym zaznaczyć to w moim raporcie i złapać plusa u przełożonych. Wystarczy, że otworzysz bagażnik. To wszystko. No chyba, że masz tam coś do ukrycia. Zakończył policjant, wciąż trzymając prawo jazdy w dłoni. Zapadła cisza. Uśmiech powoli spełzł z twarzy młodego, eleganckiego kierowcy Mercedesa. Okej, wycedził przez zęby, ale to nie jest mój samochód. Wynająłem go tylko. Policjant otworzył bagażnik, który okazał się być wypełniony po brzegi kokainą. I było to największe takie znalezisko od lat, na dodatek dokonane przez pojedynczego policjanta tylko dlatego, że jakiś wewnętrzny głos popchnął go do działania. Obecnie DeSouzę fascynuje inny fenomen. 27 grudnia 2017 roku o 2 nad ranem nad Nowym Jorkiem pojawiła się łuna błękitnego światła. Oficjalnie powodem tej łuny był płonący transformator, ale transformatory, gdy eksplodują, emitują żółte światło, a nie błękitne. Noc była wówczas bezksiężycowa i błękitne światło przykryło swoim blaskiem niemalże całe miasto. John DeSouza uważa, że nie był to transformator, lecz nad miastem otworzył się portal.
Nowy Jork to miasto, które nigdy nie zasypia i nawet o 2:00 nad ranem na ulicach było wielu ludzi. Niektórzy z nich filmowali całe zdarzenie i wiele osób w plamie błękitnego światła zarejestrowało obiekty UFO. Co ciekawe, nie można ich było dostrzec gołym okiem i widoczne były dopiero później na fotografiach. Nowy Jork nie jest jedynym miastem, nad którym rozjarzyło się takie błękitne światło. Światło pojawiało się w środku nocy i jarzyło się od 20 minut do pół godziny. I obok Nowego Jorku pojawiło się nad Caracas w Wenezueli, nad Kenner w Luizjanie, nad New Delhi w Indiach, nad São Paulo w Brazylii, nad Mexico City, nad Crossville w stanie Tennessee, a także nad Szwecją i ostatnio nad miastem Phuket w Tajlandii. I wszystkie te wydarzenia miały taki sam przebieg i czas trwania. Krótko potem, jak pojawia się takie światło, wylatuje w powietrze jakiś transformator, a z jego braku stacja benzynowa. I oficjalnie podaje się, że przyczyną błękitnej łuny jest taki właśnie wybuch. I proszę wziąć pod uwagę fakt, że mówi o tym były agent FBI, który mimo że jest już na emeryturze, nadal w jakiś sposób reprezentuje swoją agencję. W swojej książce Extra Investigators DeSouza opisuje swoją pracę nad ustaleniem, kim są ci, co odwiedzają Ziemię, czego chcą, co robią i dlaczego do tego potrzebują nas. Książka powstała na podstawie odtajnionych dokumentacji FBI, które są obecnie dostępne w internecie. DeSouza, pracując w FBI, miał do czynienia z wieloma przypadkami, w których w grę wchodziły rozmaite aspekty paranormalne. I co ciekawe, nigdy nie czuł zagrożenia z ich strony, a wręcz przeciwnie. Uważał, że to coś, z czym się spotyka, a co istnieje być może w innym wymiarze, chce go przed czymś uchronić. Fakt, że przyznaje się do tego, że jest on paranormalnym śledczym, nie oznacza, że rezygnuje z racjonalnych i naukowych metod rozwiązywania kryminalnych spraw. Wręcz przeciwnie, wzbogaca je, dodając paranormalne podejście do śledztwa, w odpowiedzialny sposób oczywiście, na każdym etapie sprawy, jaką bada. Podstawowe pytania kto, co, kiedy, gdzie, jak i dlaczego są nadal zadawane, nawet wtedy, gdy nie ma na nie odpowiedzi w materialnym świecie. I praktyka pokazuje, że takie podejście uratowało niejedno życie. Prawdziwym śledczym może być tylko ten, kto używa narzędzi wykraczających poza materialną świadomość i nazywa je później instynktem lub przeczuciem. Paranormalna wrażliwość jest w stanie doprowadzić do prawdy. I to w każdej dziedzinie. Dobranoc, mówił Chris Miekina.